30 września w Centrum Kultury w Annopolu odbyło się wręczenie umów nagrodzonym wójtom w programie Odnowy Wsi. Umowy pozwolą na sfinansowanie różnych przedsięwzięć. Warunkiem uczestnictwa w rywalizacji było złożenie wniosku i sporządzenie dobrego, a przede wszystkim przemyślanego projektu. W naszym powiecie nagrodzono aż 12 gmin. Przyczyni się to do poprawy jakości życia na wsi, a także ją zapromuje.
Ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że aż 12 podmiotów z terenu powiatu kraśnickiego zdobyło dofinansowanie w ramach tego programu. Są to bardzo różne projekty od, powiedziałbym, domów kultury, poprzez boiska, aż po renowację kościoła. No i na pewno te pieniądze będą w sposób właściwy i dobrze wykorzystane i na pewno one dobrze wpłyną na funkcjonowanie danej gminy, a przede wszystkim zostaną one spożytkowane, będzie to z pożytkiem dla mieszkańców.
Ilość beneficjentów świadczy również o zapotrzebowaniu na tego typu projekty, a także o zaangażowaniu mieszkańców w poprawienie sytuacji swoich gmin. Wnioski były rozpatrywane w Urzędzie Marszałkowskim po spełnieniu wszystkich niezbędnych kryteriów.
W ramach PROW-u, czyli Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, zatem dotyczył obszarów wiejskich i to były główne zasady tego konkursu, jako linia demarkacyjna pomiędzy Regionalnym Programem Operacyjnym Województwa naszego lubelskiego i właśnie obszarami wiejskimi, czyli to są obszary wiejskie, gminy wiejskie, jak również miasteczka do 5000 mieszkańców i to była właściwie główne kryterium. Zasady dofinansowania 85%, ale nie więcej niż 500 tysięcy. No i oczywiście tutaj, tak jak w trakcie wręczania tych umów było widać, że grono beneficjentów było dość szerokie, bo
Do podziału było aż 81 milionów złotych. Władze gmin z pewnością spożytkują je w różny sposób.
Więc pieniądze w ramach programu odnowy wsi w tym roku przeznaczyliśmy na modernizację, remont strażnicy OSP, którą chcemy zaadoptować na taką świetlicę wiejską, dom spotkań. Jest to strażnica w Woli Trzydnickiej z bardzo dużą salą widowiskowo-taneczną, jednocześnie posiadająca kuchnię, ale brak było sanitariatów, brak takich mniejszych pomieszczeń na spotkania, szczególnie dla młodzieży.
Poza tym powstaną nowe obiekty sportowe, świetlice, biblioteki, a także nowa elewacja w parafii Popkowice, a także udogodnienia na rynku w Annopolu.
Dla nas to jest drugi etap jakby dokończenia czegoś, co rozpoczęło się przed 3-4 laty.
Wtedy był pierwszy etap odnowy rynku annopolskiego. Aż 3-4 lata czekaliśmy na to, aby dokończyć to, co było kiedyś rozpoczęte. Drugi etap to dla nas ważna rzecz, dlatego że zostały takie elementy do dokończenia, które są ważne dla naszych mieszkańców, czyli ławeczki, na których chcieliby sobie posiedzieć. Poza tym oświetlenie, stylowe oświetlenie, które dopełni wszystkiego, zieleń, parkingi, czyli to, co najbardziej mieszkańcy, o co do nas zwracają się najbardziej mieszkańcy, zostanie spełnione.
Wnioski mogą składać niemalże wszyscy, m.in. jednostki kulturalne, jednostki samorządu terytorialnego, a także jednostki parafialne. Sedno w tym, by właściwie sporządzić projekt i dzięki temu wygrać konkurs i otrzymać dofinansowanie. Wiele osób zrezygnowało z wzięcia udziału w programie Odnowy Wsi, ale mają szansę, gdyż w lutym ruszy kolejny konkurs.
Zarząd Związku Inwalidów Wojennych Rzeczpospolitej Polskiej w Kraśniku informuje, że biuro zarządu mieści się w Kraśniku Fabrycznym w budynku Spółdzielni Jedność przy ulicy Inwalidów Wojennych nr 1. Od dnia 1 września bieżącego roku biuro oddziału czynne jest w środę i czwartek w godzinach od 10 do 14.